Wiem, że bywa ciężko, że są dni, kiedy nawet wstanie z łóżka to walka, że czasem czujesz się jak człowiek, który nie potrafi już być sobą, bo za długo udawał, że wszystko jest w porządku, że boli, ale przecież facet się nie skarży. Przecież masz być silny, prawda? Ale pozwól, że powiem ci coś ważnego. Siła to nie to, że nic cię nie rusza. Siła to to, że przeżywasz i nadal idziesz dalej. Nawet wtedy, gdy nikt nie widzi twojej walki. Może ktoś cię zawiódł, może życie wywróciło cię do góry nogami, może w pewnym momencie uwierzyłeś, że nie jesteś wystarczający, że przegrałeś, ale nie przegrałeś, bo skoro jeszcze tu jesteś, znaczy, że się nie poddałeś, a to już zwycięstwo. Po każdej burzy wychodzi słońce. To nie banał. To przypomnienie, że najciemniej bywa tuż przed świtem. Słońce nie pyta, czy jesteś gotowy. Ono wschodzi, a ty dzień po dniu możesz się w nim odbudować. Musisz tylko wrócić do siebie. Do tego faceta, który nie musi nikomu niczego udowadniać. Do mężczyzny, który nie boi się czuć, który ma swoje granice, który zna swoją wartość. Bo wartość masz w sobie, nie w tym, co posiadasz, nie w tym, jak inni cię ocenią, ale w tym, że jesteś i że wciąż masz w sobie serce, które pragnie więcej, głębiej, prawdziwiej. Pokochaj siebie, nawet jeśli nikt cię tego nie nauczył. Uwierz w siebie, nawet jeśli zbyt często w siebie wątpiłeś. Zbuduj siebie, nawet jeśli wszystko wcześniej się posypało. Nie jesteś sam i nie jesteś z tym słaby. Jesteś człowiekiem i to czyni cię prawdziwie silnym. Zacznij od dziś, od teraz. Nie musisz mieć planu na wszystko. Wystarczy, że nie przestaniesz iść, bo twoje światło jeszcze się tli. I kiedy dasz mu przestrzeń, zapłonie na nowo, mocniej niż kiedykolwiek.